Ups. Dzień dobry, kochani. Ha, zaczęłam z przytupem i z poślizgiem. Słuchajcie, witam Was serdecznie dzisiaj. Pogoda, powiedziałabym wiosenna, nie zimowa. Jestem w samochodzie. Dzisiejszy nastrój nakłania raczej do nostalgii, <laughs> ale mam nadzieję, że będziecie potrafili swoje emocje wyregulować sami. A dzisiaj chciałam Wam zadać jedno ważne pytanie. Co było pierwsze, jajko czy kura? <laughs> To jest takie pytanie, które można by sobie też zadać, co było pierwsze, myśl czy emocja. Bo tak na dobrą sprawę nasze emocje wpływają na to, co i jak myślimy, ale też nasze myśli wpływają na to, jak się czujemy. Możemy regulować nasze emocje czy samopoczucie za pomocą myśli, ale znacznie skuteczniej jest robić to za pomocą emocji, żeby wpływać na to, jak czujemy, co czujemy, jakie emocje w sobie wywołujemy, bo to pomaga nam wtedy kształtować myśli takie, które nas wspierają. Więc dzisiaj chciałam Was zaprosić do tego, żebyśmy sobie potrenowali Inner Ease po to, żeby poczuć te emocje, które nam sprzyjają, na przykład takie emocje jak spokój. Chciałabym, żebyście sobie na koniec ćwiczenia poobserwowali, czy pojawiają się, kiedy połączycie się z tym spokojem, czy pojawiają się w Was jakieś może troszkę lepsze myśli niż takie nostalgiczne i deszczowe. No dobrze, kochani. To połóż swoją rękę na sercu, jeśli chcesz. Jeśli nie chcesz, możesz nie kłaść ręki na sercu, ale skup swoją uwagę w przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco głębiej, nieco wolniej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla ciebie komfortowy. A teraz z każdym oddechem wdychaj wewnętrzny spokój. Taki wewnętrzny luz. I podejmij taką decyzję, taką intencję, że z tym wewnętrznym spokojem, luzem wejdziesz w dzisiejszy dzień, w dzisiejsze projekty, wyzwania, spotkania z ludźmi.
Kochani, gwarantuję Wam, że gdy łączycie się ze swoim wewnętrznym spokojem, to z czasem pojawią się też inne wspierające emocje. Wdzięczność, miłość, radość. I to jest piękne, bo te wszystkie wspierające emocje, te emocje, które nas regenerują, automatycznie generują w naszej głowie pozytywne myśli. Zupełnie inaczej zaczynamy myśleć. Nasz mózg się otwiera. Zaczynamy mieć lepsze myśli, lepszą koncentrację, lepsze pomysły. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie dzisiaj trenowali, ćwiczyli Inner Ease, a my widzimy się za paręnaście godzin, parędziesiąt, 24. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.